Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa wraz z krótkim komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Najukochańszy ludu mój, błogosławię was, dzieci moje. Utrzymuję was w moim sercu, w mojej woli, abyście nie opierali się moim wezwaniom. Bądźcie mi wierni. Utrzymujcie się w uważności na moje wezwania. Wzrost duchowy jest konieczny, aby mój lud utrzymywał się w uważności i zakorzenieniu w moich sprawach. I tak, abyście nie poddawali się hordom szatana. Kocham was, dzieci moje. Nie przyjmujcie ideologii, które was prowadzą do wpadnięcia w ręce szatana przez macki, które on utrzymuje w ludzkości, znajdując wsparcie w tych, którzy tworzą światową elitę, od której pochodzą rozporządzenia do wykonania przez całą ludzkość. Nie nazywam elitą światową jedynie tych, którzy za pomocą władzy ekonomicznej kupują sumienia i wydają prawa według swojego zamysłu dla obezwładnienia mego ludu, lecz także tych, którzy dzięki swojemu uczestnictwu w moim Kościele zanurzają mój lud w katastrofalnej rzezi fizycznej, a jednocześnie w śmierci duchowej, doprowadzając was do zanurzenia się w modernizmach, które zadają mi wielki ból. Bądźcie wierni mnie. Nie macie uchodzić za dobrych chrześcijan. Pragnę chrześcijan wzorowych, oddanych mej woli. Wy, dzieci, musicie ewangelizować poprzez swoją obecność jako ludzi, którzy żyją stale we mnie, nie stając się fanatycznymi ekstremistami, którzy oddalają swych braci od mego boku. Wzywam was do modlitwy dla dobra duszy. Wzywam was do ewangelizowania dla osobistego wzrostu i dla przybliżenia do mnie waszych braci.
Wraz z duchowym wzrostem człowiek rośnie, napełniając się poznaniem, ale nade wszystko wykorzystując je dla dobra swych braci. Będąc samą moją miłością i z mej miłości, a wszystko inne będzie wam dodane. Mateusz 6:33. Iluż z moich dzieci nie udaje się duchowo urosnąć, bo utrzymują swoje serce w zgorzknieniu, zaślepieniu, upartości w swoim ludzkim ego, z powodu swojej pychy, swej chciwości, swojej obojętności na cudzy ból. Te i inne defekty w sercu człowieka są tym, co modernizm umieścił w moich dzieciach, by je zatwardzić i doprowadzić do patrzenia tylko na samych siebie. To plan jednego światowego rządu. Dzieci moje, obudźcie się, by wyindywidualizować człowieka, aż po doprowadzenie go do utworzenia swojej własnej świątyni w każdym z was. I byście w ten sposób uniezależnili się ode mnie. Wzywam was, abyście byli mocni w wierze. Nie wypierali się mnie, byli prawdziwi, abyście przestrzegali prawdziwego magisterium mojego Kościoła. Wzywam was, żebyście byli mocni w miłości do mej Matki. Wzywam was do tego, abyście przyzywali ochrony waszych aniołów stróżów, nie zapominając o moim umiłowanym, świętym Michale Archaniele. Bądźcie mężni i niestrudzeni. Nie słabnijcie w miłości do mnie. Bądźcie niestrudzeni w oddaniu się mnie. Zbliża się żniwo. Nie ostatecznego sądu nad narodami, ale tego pokolenia. Po czym zostaną wypełnione proroctwa, które zostały zadekretowane przez Bożą wolę. Ale nie bez udzielenia wcześniej mojemu ludowi okazji do nawrócenia poprzez ostrzeżenie.
Najukochańszy ludu mój, moje serce boleje, widząc was obojętnymi i widząc, jak nieprzyjaciel duszy porusza się z łatwością wśród całej ludzkości. Boleję nad mymi dziećmi, które cierpią z powodu tylu zbrodni, które popełnia ludzka władza. Boleję jako ojciec miłości z powodu wojny, która się zbliża, z powodu bólu, jaki wciąż cierpicie przez źle wykorzystywaną naukę, która bez namysłu rozprzestrzenia choroby, i boleję z powodu chorób nieoczekiwanych i nieznanych, które sam człowiek rozprzestrzeni, padając łupem grzechów ciała. Ludu mój, najukochańszy ludu mego serca, zatrzymajcie się, przestańcie mnie obrażać. Moja matka ofiarowywuje swoje łzy za każde z was. Moja matka przyjęła was u stóp mego krzyża chwały, by was prowadzić i chronić, szanując wolną wolę każdego z moich dzieci. Ludu mój, wobec katastrof, które przeżywacie i tych przyszłych, zwracajcie uwagę na to, co się dzieje wokół was. Uciekajcie się pod jej opiekę i ochronę. Demon wstrząsa moim ludem. Jednakże mój umiłowany lud jest chroniony przez tarczę miłości mojej matki, przed którą demon ucieknie. I moje dzieci ujrzą triumf niepokalanego serca mej matki. Dlatego musicie wytrwać, nieporuszeni w wierze. Ludu umiłowany, módlcie się, ziemia dalej się trzęsie. Módlcie się za Stany Zjednoczone. Módlcie się za Amerykę Środkową. Ludu umiłowany, módlcie się. Woda oceanu rzuca się na wybrzeże. Z morza wynurzają się wyspy i wulkany, wywołując przerażenie mych dzieci. Ludu mój, moja matka przyozdabia was cudem.
Jednym z tych, które tylko ona potrafi dawać tym, którzy ją miłują. Wezwałem was do wyczekiwania mojego anioła pokoju, którego ja poślę, aby mój lud został umocniony i więcej nie słabł. Kochajcie go. Niech się nie mówi, to ja nim jestem, albo jest tu, albo tam. Ponieważ ten, kogo posyłam, przychodzi w godzinie naszej woli. Jest to chwila próby i miłości boskiej i macierzyńskiej. Wyczekujcie z cierpliwością, z samą cierpliwością naszej Trójcy. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Jan 3:16. Nie wątpcie w moją miłość do każdego z mych dzieci. Wątpcie raczej w tę miłość, którą wy mnie kochacie. Błogosławię was, kocham was miłością wieczną. Ja jestem waszym Bogiem, a wy moim ludem. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Słowa miłości dla ludu umiłowanego przez swego Pana i swego Boga. Zanim wydarzenia nastąpią, zostały nam ogłoszone poprzez te orędzia. Żyjmy tą Bożą miłością, która niczym miód skrywa się wewnątrz tego słowa, aby nas pociągnąć, by nas utrzymać w tej Bożej miłości. Im silniejsze będą nadchodzące wydarzenia. To dokładnie ta mądrość Bożej miłości ogłasza nadchodzący ból z taką słodyczą. Prowadzi nas do wyczekiwania z cierpliwością i wiarą chwili triumfu niepokalanego serca naszej Najświętszej Matki. Jako lud Boży przyjmijmy tę oliwę, by trwać dalej z zapaloną lampą i by nie żyć w ciemnościach. Amen.
4 stycznia 2021.